Cześć, witajcie ludzie, z tej strony Raflixo, to jest kolejny odcinek z House Flippera i w dzisiejszym odcinku robimy misję wakacyjna niespodzianka dziadka. Przez, przez większość roku George Esherm mieszka sam, czas mija mu na doglądaniu upraw, czytaniu książek i grze na banjo. Wiedzie życie spokojne i przewidywalne do czasu. W wakacje przyjeżdżają bowiem do niego wnuki. Tego roku George, George chce przygotować dla nich coś niezwykłego. Zaczynajmy. Fajne auto ma w sumie.
Pozwólcie, że przedstawię.
My grandkids can be a real pain in the neck. Sometimes they're worse than my mother-in-law, bless her soul. Grandpa, it's weird. Your banjo strings start to dangle whenever I play it. Grandpa, why is there no train set at your home? The other grandpa has two. Grandpa, I don't want to sleep in the living room. All right, that's a valid point. So this summer, it's gonna be perfect. With bedrooms, trains, banjos, and all. And if it's not enough, I've got something very special for them.
Okej. To co? Zaczynajmy. Jakie pokoje co do robienia? Dużo. No, najpierw, już jak jesteśmy w ogrodzie, to zajmijmy się ogrodem, który jest albo za domem, albo tu po prawej stronie. Nie, jest za domem. No i tak się przebiegnę. Dobra, co my tu mamy zrobić? No jak ten, ta część, ona powinna być tu.
No, czy, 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 co tu się dzieje? Właśnie, kurde. To musimy sprzedać, chyba te dać. O, to, tak, balkon cały. Tu jeszcze jedna. Tutaj i teraz końcówka balkonu. Nie wiem. Zgubiłem. I wejdźmy już po prostu tutaj. Gdzie są te pokoje? Pewnie to u góry są te wszystkie pokoje do zrobienia. Czyli gdzie jest wyjście na ten balkon? Ja tu muszę chyba zrobić tak, bo widzę już drzwi. Pewnie to okno? Nie to okno? Pewnie to okno. Okej. To okno wstawimy tutaj. I użyj. A drzwi pewnie będą gdzieś tu. Pyk. Proszę mi otworzyć. Jestem teraz na ogrodzie znowu i ja chcę... Dobra, czekajcie, gdybym szedł na dół znowu. No poczekaj, tak, jak tak nie, może z tej strony jakoś muszę... No tak też nie. No, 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 no kurde, no nie wiem.
A zapisywanie. Mhm, oczywiście, że tak. A bo tak to, to się nie zamontuje tu. Jak to jest zamontować to? Zobaczcie, z tej strony by się było dobrze to zrobić. O, tak o. Nie wiem, kurde. Ja już się do siebie, kurwa, dzisiaj nie odzywam. Nie, nie, ja już, ja już się do siebie nie odzywam, to gdzieś wszystko. Nie, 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 nie. Czemu jestem takim głąbem? Fajny ukryty pokój ogólnie. A nie, no czemu jestem aż takim głąbem, żeby tego nie szczaić, że to tak tam będzie. Ślepy jestem jak nic. Tutaj zostaję. Najpierw idziemy tu do pokoju. Jeszcze nie, pierw zróbmy to, co zaczęliśmy już. Czyli korytarz. Dobra, tutaj. Co tu jeszcze jest? Jakaś szafka, to niech będzie tutaj półki te wszystkie takie. Książka. Więcej książek. Okej, już jesteśmy tak jakby można powiedzieć, że prawie, że już jesteśmy w połowie zadania. O, widziałem bo ba banjo. I to podwieszane. Banjo. Koło obrazów niech będzie. Dobra, tu fotel. Dywan w z krowy.
Dobra, co tu jeszcze mamy? Opał, żeby mieć drewno. Dobra, zegarek, co tu jeszcze mamy? Jakie więcej rzeczy tu jeszcze znajdziemy? To jest chyba wiszący. Nie, to jeszcze nie jest chyba wiszący zegarek. Dobra, gdzie? Tutaj na... Tak, dajmy zegarek na piecu. Wiszący zegarek damy tam. O, proszę bardzo, przy drzwiach idealnie. Ile tych zegarków? A widać, że dom dziadków, dziadka. Tyle zegarów, że to wybudzi wszystkich od razu. Jak wiecie, ktoś jeszcze chce sobie pospać z godzinkę, a tu nie wszystkie zegary nagle się włączają. I nie ma spania. Jakoś musimy to obrazek podwieszać tu jeszcze. No i git. Korytarz zrobiony, pokój, korytarz. Prawie jedno i to samo. Dobra, dywan, dywan taki niebieski jest, jest. Dwa, trzy, trzy. Zapisywanie? Nie no, ja to muszę pozmieniać. Ja nie wytrzymam tu nerwowo. Dobra, tutaj walnijmy. I tu ten jeden, dobra. Lecimy dalej. Pomyślę sobie, że zrobimy ten pokój i mamy jeszcze za ścianą kolejny pokój. Tylko że z tego co widziałem, to w tym tutaj o nie ma do robienia chyba ścian. Chyba. Czekaj, jakby tu jest pokój senny, nocny, do spania taki, a tamten to chyba z zabawkami, coś w tym stylu. Nie wiem. Ale jedyne co teraz wiem, to tylko to, że chcę całą ścianę w tej tapecie zrobić, skończyć odcinek, zmontować inny odcinek.
A tu jeden, tu jeden i tutaj ostatnia ściana. No i poszło już sześć. Dobra, tu czwóreczka. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Mhm, będą dwa pokoje, czyli tak, dobrze mówiłem, tamten będzie nocny taki. A, przepraszam, tak są. Dobra. Czy zmieszczą się te szafeczki tutaj idealnie? Że wiecie, tu jedna, przykład, a tu druga. No zmieszczą się i to nawet tak ładnie. Lampka z wilkiem i lampa jeżyka. O, toptuś! Dobra, co tu jeszcze mamy? Drzwi tu. Dobra. Lampa sufitowa, jakaś gwiazdka. sześćdziesiąt pięć gwiazdek takich, więc to sufitowe jeszcze są. O ja pierdziu. I takich sześćdziesiąt pięć muszę tu wywiesić. No to widzę fajna zabawa. No dobra. Dużo klikania da się zrobić. Łatwe. Dobra, jest. Kurczak, świnie tam też widziałem i krowa. Tak, teraz będzie świnia. I mućka. Jeszcze to kaczkę weźmiemy tutaj. Tę krowę sprzedamy. Nie wiem, co zrobimy teraz. Szafy ponaprawiamy.
Tutaj jeszcze jeden. Dobra, tu. Tutaj. Gdzie ten kwiatek? Gdzie kwiatek? Gdzie kwiatek? Damy kwiatek tu. No i git. Teraz lecimy do tego ostatniego pokoju. No dobrze myślałem chyba, tak czy nie? Tak. To nie trzeba aż tak dużo zmienić, bo tu już wszystko można powiedzieć, że już jest. Dobra. Ojej. No to jak nic jest taki plac zabaw. Jezu, wspomnienie z dzieciństwa się siadałem do tego kunika, on się buje przód, tył, przód, tył. Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. To jest mysz? A ja my, chyba mysz było to, a ja myślałem, że to jest ta... Kurde, ten szczur z taki Jerry, czy jakiś tam, a był jakiś taki szczur z bajki. Ratatuj? <laughs> To ty? A ten zając. Misiek. Co tu jeszcze mamy? Jakiś klocek. Tutaj i tutaj. Piłkę gdzieś tu położymy. Mhm. Dobra, niech radio będzie tu stało na tym. Co tu jeszcze mamy? Tablicę. Ścieradło. Banjo. Elektro-, elektroniczna kolejka. Jakiś, że se tu bober budowlaniec. Skakanka. I ostatnią rzeczą jest telewizor, który walimy tu.
My już zakończymy tutaj ten odcinek, więc ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnym już jutro.